SportGo. Obozy sportowe dla dzieci i młodzieży.
Franek, powiedz mi, gdzie jesteś?
W Hiszpanii.
W Hiszpanii. Co tutaj robisz?
E, no, e, gramy w piłkę, no i jesteśmy na obozie.
Na obozie. To jest obóz y, w grę w szachy?
Nie, piłkarski.
Piłkarski, czyli zapewne macie treningi piłkarskie.
Tak.
Podobały Ci się te treningi?
Tak, to bardzo.
Bardzo, tak?
Tak.
A powiedz mi, jak podobała Ci się okolica?
No, bardzo ładna.
Plaże?
Też bardzo ładna.
Powiedz mi, widziałeś papugi na żywo?
Widziałem. Zielone.
Zielone papugi, tak?
Tak.
I co, robią wrażenie przy tych palmach? Jest egzotycznie?
Tak, tak, i to bardzo.
Powiedz mi, traktujesz ten obóz jako bardziej wakacje, czy jako naukę?
No, na to i to.
To i to, czyli super podejście.
Tak. Mhm.
A byłeś wcześniej w Hiszpanii?
Jeszcze nigdy.
A samolotem leciałeś wcześniej?
Tak, to dużo razy.
Dużo razy, czyli podróżujesz, jesteś podróżnikiem.
No.
Jak porównasz Hiszpanię do tych innych krajów, gdzie byłeś?
No, tu jest tak e, ładnie, takie z- e, egzotycznie. Pierwszy raz widzę tu palmy. Tak.
Super, co?
E, mhm.
A powiedz mi, no bo mamy styczeń.
Jakimś innym.
Yy, pogoda odpowiednia dla treningi dla piłki nożnej?
Tak, tak, y, ciepło strasznie. Czasami może zawieje, ale tak to okej.
No i super.
No.
Dobrze się bawiłeś?
Tak, to bardzo.
Powiedz mi, jak chciałbyś przyjechać tutaj za rok, czy też do Hiszpanii za rok?
Tak. Tak.
No to super. Chcesz pozdrowić kogoś?
E, no rodziców i rodzinę.